Szczęść Boże, witamy w naszym studiu po dość długiej przerwie. Przed nami kolejny magazyn parafialny, który przygotowaliśmy dla Państwa.
To nasze pierwsze spotkanie od dawna, z którego bardzo się cieszymy. Mimo trwających ograniczeń staraliśmy się nie zwalniać tempa i cały czas działać. Realizowaliśmy program formacyjny. W poprzednim semestrze zastanawialiśmy się nad wspólnotą rodziny. Dlaczego jest taka ważna, co ją buduje, a co ją niszczy.
W tym semestrze poznajemy kolejną wspólnotę. Mówimy o ojczyźnie. Mówimy o tym, jak ważne jest, że żyjemy w wolnym kraju, co nam daje ojczyzna, jak powinniśmy się zachowywać, aby być patriotą. Ale dlaczego właściwie o tym mówimy?
Więcej informacji będzie w kolejnym reportażu. Zapraszamy do oglądania.
Ojczyzna jest tematem bardzo rozległym. W tym semestrze nieustannie główkujemy nad tym, co znaczy być prawdziwym patriotą, a także poszukujemy przykładów ludzi w historii, którzy swoim zaangażowaniem i oddaniem przyczyniali się do budowania Polski. Nasze rozważania pragniemy przedstawić w formie reportażu. Chcemy odpowiedzieć na pytanie, co znaczy być prawdziwym patriotą. Świdnik, pomimo krótkiej historii, był świadkiem wielu ważnych i niezwykłych wydarzeń, takich jak na przykład słynne spacery świdnickie, które rozpoczęły się w 1982 roku i były formą protestu przeciwko propagandzie politycznej. Całe rodziny wychodziły masowo na spacer w godzinach nadawania dziennika telewizyjnego, a niektórzy kierowali ekran telewizora w kierunku okna. Wszystko po to, aby zaprotestować przeciwko władzy, która wyniszczała swoimi decyzjami Polskę. Takich historii było w Świdniku bardzo wiele. Warto o nich mówić, by mogły inspirować nas do bycia lepszym patriotą. Warto też zastanowić się, jak dzisiaj możemy działać na rzecz ojczyzny. Na te pytania postaramy się odpowiedzieć 20 czerwca w ramach wieczoru w służbie ojczyzny w naszym kościele, podczas którego zaprezentujemy dwa reportaże o tematyce patriotycznej. Serdecznie zapraszamy.
Liczymy na Państwa obecność 20 czerwca.
Więcej informacji już niedługo. W ostatnim czasie w Akademii zostało również rozpoczęte dzieło Służby Matce Bożej dla dobrego wychowania.
Jego zadaniem jest oddawanie czci Najświętszej Maryi Pannie, propagowanie modlitwy i wypraszanie łask dla młodego pokolenia, rodzin, ojczyzny i Kościoła.
Zapraszamy do dołączania do tego dzieła nie tylko naszych studentów, ale również rodziny, młodzież oraz wszystkich tych, którym na sercu leży przyszłość naszej ojczyzny. W każdą trzecią niedzielę miesiąca w modlitwie różańcowej zawierzamy rodziny, młodzież i dzieci z naszej parafii.
Zachęcamy do wspólnej modlitwy oraz do składania intencji do koszyczka, który znajduje się na końcu kościoła.
Wiemy, że wspólnoty są obecne w naszym życiu i w środowisku. Są obecne też w Kościele. Chcemy Państwa serdecznie zaprosić do obejrzenia nowej części magazynu parafialnego, która nosi tytuł Kościół od kuchni.
Chcemy przez tą część odkrywać nie do końca znane oblicze naszej parafii.
Na pierwszy temat wzięliśmy wspólnotę lektorów. Widzimy ich podczas każdej mszy świętej, ale czy wiemy, jak naprawdę wygląda ich formacja i posługa?
Jak wygląda bycie lektorem? Czy to tylko służenie podczas mszy świętej?
Głównie tak, ale też żeby służyć poprawnie, szczególnie jak są jakieś święta i asystować właśnie na mszy świętej, to właśnie mamy różne spotkania, zazwyczaj są to organizacyjne, ale również mamy integracyjne spotkania.
Bycie lektorem to spędzanie dużo czasu w naszej kościelnej zakrystii. Czy możesz nam opowiedzieć o jakichś historiach, o których nasi parafianie nie wiedzą? Może jakieś legendy?
Znaczy historii może nie, ale zdarza się często wiele wpadek, chociaż ostatnio nie często, bo mamy dużo prób i wszystko jest praktycznie perfekcyjnie, ale myślę, że by się znalazło kilka takich historii czy wpadek. Na przykład ja nie mogłem kiedyś otworzyć ampułek, bo były za bardzo zatrzaśnięte i tak się siłowałem, że aż rozlałem. Na mszy świętej to było i potem trzeba improwizować troszkę.
Pomieszczenie, w którym lektorzy przygotowują się do mszy, skrywa wiele zakamarków. Czy to prawda?
Oczywiście, myślę, że w tym pomieszczeniu salka liturgicznej służby ołtarza skrywa bardzo dużo przedmiotów i rzeczy, których używamy podczas mszy świętej. Tutaj akurat mamy przygotowane rzeczy do obrzędu bierzmowania i klasycznie do asysty, która jest na mszy i którą organizujemy, akolitki, czyli świeczki i lichwiarze. Czyli w asyście to wygląda tak, że za to odpowiada ministrant światła, czyli właśnie akolita albo kreoferariusz. Obok salki mamy korytarz, który głównie służy do ogarnięcia trybularza, podpalania węgielków oraz jest wygodnie tutaj na łańcuchu, wisi po prostu i do tego służy tutaj ten korytarz.
W kolejnej części 3 minuty dla liturgii zastanowimy się, jakie postawy jako wierni uczestniczący w mszy świętej powinniśmy przyjmować, aby jak najlepiej przeżyć Eucharystię.
Dzisiaj zastanowimy się nad przeistoczeniem. Ciekawe, czy wszyscy wiedzą, który to moment, co się wtedy dzieje i jaką postawę powinniśmy przyjmować.
Co to jest przeistoczenie?
Przeistoczenie? Nie wiem.
A podczas Eucharystii z niczym ci się to nie kojarzy?
Przeistoczenie? To ciało Jezusa, czy to opłatek się przemienia w ciało Jezusa.
Tak, bardzo dobrze, dziękuję.
To bardzo ważna część mszy, kiedy <laughs> ciało Jezusa zmienia się, chleb zmienia się w ciało Jezusa.
Ojejku, to trudne pytanie no, jest. No, ciężko odpowiedzieć. Nie wiem, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Przeobrażenie się w coś innego.
Przeistoczenie to jeden z najważniejszych momentów mszy świętej, w którym musimy bardzo dużą uwagę zwracać na ciało Jezusa i na pewno nie zwieszać głowy, tylko patrzeć na to, co się dzieje na ołtarzu i wczuwać się w tą przemianę.
Przeistoczenie jest bez wątpienia najważniejszym momentem mszy świętej. Jest to chwila, w której chleb i wino stają się rzeczywiście ciałem i krwią Pana Jezusa. Oczywiste jest to, by w czasie przeistoczenia uklęknąć. Wątpliwości dotyczą tego, co zrobić z głową. Zaleca się, by najpierw spoglądać na uniesione postaci eucharystyczne, zaś następnie schylić głowę w postawie szacunku. Zarówno komunikanty i wino używane w liturgii powinny być jak najlepszej jakości. Co więcej, powinny być dopuszczone do użytku przez odpowiednie władze kościelne.
Dziękujemy księdzu za te cenne wskazówki.
Dziękujemy również Państwu za uwagę.
Cieszymy się z naszego spotkania po tak długiej przerwie.
Zapraszamy do pokazywania magazynu parafialnego innym. Zależy nam na tym, aby trafił on do wszystkich parafian. Już niedługo będzie na stronie internetowej naszej parafii oraz fanpage'u.
Na koniec naszego magazynu chcemy zaprosić rodziny do wzięcia udziału w konkursie patriotycznym.
Temat tego konkursu to Gdzie jest moja ojczyzna? Tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Do konkursu można zgłaszać prace plastyczne, literackie, zdjęcia oraz filmy. Termin zgłoszeń trwa do 13 czerwca. Więcej informacji znajdziecie na plakatach w kościele.
Ogłoszenie wyników oraz wręczenie nagród odbędzie się 20 czerwca podczas spotkania w Służbie Ojczyzny. Główną nagrodą będzie voucher o wysokości 500 zł na rodzinne zakupy w Empiku. Więcej informacji na stronie parafialnej oraz na plakatach.
Zapraszamy również młodzież od 12 do 17 lat do dołączenia do naszej wspólnoty. Razem możemy tworzyć parafialną telewizję Akademii Młodzieżowej.
A rodziców, dziadków oraz wszystkich parafian zachęcamy do dołączania do dzieła Służby Matce Bożej dla dobrego wychowania oraz wspierania tego dzieła codzienną modlitwą poprzez jeden dziesiątek różańca.
W tym magazynie to już wszystko.
Dziękujemy za wspólne oglądanie. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!